Dzień dobry, dzień dobry, hej, z tej strony Mariusz, słuchajcie. E, dzisiaj znowu taki trochę odcinek e, z diagnostyki z samochodu Opel. Mamy w tej chwili, słuchajcie, cały czas zimę. Bardzo kolorowo jest, słuchajcie, zobaczcie. Kolor szary, szarości, szarego, szarego, szarym yy, pogania. Yy, tak to wygląda, zobaczcie. O, bardzo, bardzo przyjemna pogoda. E, trzeba się troszeczkę poganiać kawami i, i tak dalej. I, i sobie wyobrażę na przykład, nie wiem, Meksyk czy coś, że są palmy i ciepło i fajnie i wtedy jakiś tam człowiek się wprowadza troszkę na, na wyższe obroty. Słuchajcie, ja widzę, że cały czas taki temat się przewija w internecie, typu kluczyk na desce rozdzielczej, co z tym fantem robić i, i tak dalej. Także słuchajcie, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zobaczcie, moi drodzy, no u mnie jest też taka sytuacja, że mamy kluczyk na desce rozdzielczej. I co to oznacza? To oznacza, że z naszym autkiem jest coś nie halo, zgłasza nam jakiś tam problem. I teraz możemy to rozwiązać na dwa sposoby. Albo metodą gaz hamulec, albo podłączyć sobie interfejs Opcoma. Ja Wam pokażę pierwszą metodę i metodę drugą. Także zaraz pokażę Wam metodę, słuchajcie, gaz hamulec. Także słuchajcie, tutaj na dole sobie przyciskami nogami, no nie wiem, czy to dobrze widać, hamulec, wciskamy sobie gaz i to, co robimy, słuchajcie, przekręcamy sobie kluczyk, załączamy naszą stacyjkę. O, widzicie, pokazał się błąd, zamrugało, e, zamrugała kontrolka check engine i z tego sobie możecie odczytać, e, jaki macie błąd. W internecie tych E C N, E C N jest bardzo dużo. Ja tego, słuchajcie, nie będę tutaj tłumaczył, bo to w internecie to wszystkie, wszystkie kody błędów generalnie są. Także to, co ja Wam pokażę, słuchajcie, to pokażę Wam diagnostykę samochodu przy pomocy interfejsu Opcom. Także zaraz wracam i widzimy się ponownie.
Także słuchajcie, moi drodzy, żeby dokonać pomiaru tutaj sobie w systemie autka, to musimy tutaj w tym <clears throat> środkowym tunelu sobie tą klapkę wczepić. No i musimy się podłączyć tutaj do tego gniazda O B D dwa, żeby sobie ewentualnie tutaj wszystkie nasze błędy sczytać i zobaczyć, co się z naszym autkiem dzieje. Także ja za chwilę to zrobię. Pokażę Wam, jak już będę miał interfejs podłączony do komputera. Ok, zobaczcie kochani, mam w tej chwili już podłączone naszego Opcoma. Zrobimy sobie funkcję Diagnostic. Klikniemy na to. I za chwilę nam się wyświetli cała tutaj paleta, którą możemy sobie tutaj diagnozować. Zobaczcie, wyświetliła nam się tutaj cała taka lista roczników. Możemy sobie wybrać, z którego roku mamy nasze, nasze auto. Ja wybiorę rocznik dwa tysiące osiem, chociaż ja mam model dwa dziewięć. No, produkcja w fabryce pewnie była dwa osiem tego modelu. Kurczę, no ucieka mi trochę skupienie, bo jest ciemno. No może bliżej. O, tak. O. Klikniemy dwa osiem, możemy sobie wybrać dalej, zobaczcie. Astra H. I wybierzemy sobie pojazd, tak? Wybierzemy sobie szybka kontrola błędów, szybka szczegółowa, cyk. No i nam interfejs w tej chwili czyta, zobaczymy, co tutaj nam się dzieje w tym naszym yy, woziku. Interfejs sobie w tej chwili yy, przeszukuje. O, widzicie, on w tej chwili pokazał na przykład tutaj poszczególne yy, moduły. No i przy pozycji, słuchajcie, Engine E C U, o, w tej pozycji pokazał nam, słuchajcie, jeden błąd, tak? Engine E C U mamy jeden błąd. I on w tej chwili sobie przeklikał, widzicie, jeszcze coś nam pokazał tutaj w pozycji pozycji, słuchajcie, U E C. To jest ta pozycja o U E C, Underhand Electrical Center, to jest, słuchajcie, skrzynka bezpiecznikowa. Polecimy sobie. Mamy jeden błąd, czyli mamy na pozycji sterownika silnika E C U, czyli ta pozycja E C U. Tutaj sobie lecimy. Mamy jeden błąd i mamy na pozycji U E C. Tutaj też mamy jeden błąd. Zaraz sobie sprawdzimy, słuchajcie, o co piszczy w naszym Opelku, o co tutaj chodzi. Ok, zobaczcie. Przestawiłem sobie program w pozycji Engine, klikam sobie pozycję Engine, wybierzemy sobie nasz silnik. Ja mam Z szesnaście X E R. Klikniemy sobie, w tej chwili interfejs sobie myśli. Zaraz zobaczymy, co nam tutaj dolega w pozycji E C U. O, w tej chwili już nam, o, widzicie, wyrzuca, wyrzucił sobie komunikaty. Interfejs, że sobie sprawdził system. No i ja sobie w tej chwili kliknę na, na pozycję kody błędów. To jest tutaj Falcones, o, widzicie? No i mamy taką pozycję, taki błąd P zero sto trzydzieści sześć zero jeden dwa sensor Kirkut poza zakresem bank jeden sensor dwa, czyli mamy, jak już kiedyś już wspominałem na filmie, że moja sonda numer dwa pracuje błędnie, ona po prostu za późno budzi się do życia, czyli pewnie jest albo przegrzana, albo już tam jej żywot dobiega końca. To jest druga sonda za katalizatorem i yy, tak jak widzicie, tutaj ten błąd pokazuje, że no będę musiał tą sondą zająć się, yy, żeby ten błąd yy, no nie pojawiał się. Także ja w tej chwili sobie to, co zrobię, to Zobaczcie, możecie sobie zapisać tutaj save code. Pokazuje Wam się taka tabelka na komputerze, o, w ten sposób. Zapiszemy to sobie, żebyśmy pamiętali, o co tutaj chodzi. No i uciekł program. Bywa. Dobrze, ja go zaraz powrotem reaktywizuję. Także zobaczcie, mamy ten komunikat o błędzie, że nasza druga sonda jest, jest B. Ja w tej chwili sobie wykasuję ten błąd, czyli zrobimy sobie clear fault codes, czyli czyść kody błędów. O, widzicie, on w tej chwili sobie o, wyczyścił, nie ma kodu błędów. W tej chwili to, co zrobimy, to zamkniemy sobie tą, tą planszę i zaraz wrócimy z powrotem do programu. Także zobaczcie, ja z powrotem wróciłem do programu, zrobiłem sobie back, znowu wrzucimy sobie tam skanowanie naszego sterownika silnika. W chwilę pomyśli nasz interfejs. No i zrobimy sobie teraz, klikniemy, słuchajcie, czytanie kodu błędu. Kodu błędów. No i nie mamy w tej chwili kodu błędu, jak widzicie. I na desce zobaczcie, nasza ikonka z kluczykiem znikła, czyli ten główny parametr, który nam pokazywał ikonkę, no to na pewno to był ten kod błędu. Także za chwilę zobaczymy z tą skrzynką bezpieczników, jaki tam jest problem. Zobaczcie, przestawiłem sobie na ten system, który tam mi pokazał błąd, na ten Underhood Electrical Center, to jest nasza skrzynka bezpiecznikowa. I ja sobie to kliknę OK. System nam przeskanuje w tej chwili, co tam z tym się dzieje. Zobaczcie, interfejs już w tej chwili przeskanował nam tą skrzynkę i klikniemy sobie teraz informację o kodach błędów.
Czytaj kod błędów. No i tutaj mamy, zobaczcie, błąd na szynie C A N. Brak komunikacji z modułem C I M. I powiem Wam, że ten błąd tam się, mi się cały czas pojawia. Czyli obstawiam, słuchajcie, że na złączu kanowskim jest albo przetarcie przewodu, albo po prostu wtyczka jest niedopięta, no albo brudna i, i dlatego, dlatego tutaj mamy taki cały czas błąd. Z tym, że to mi nie powoduje jakichś problemów z odpalaniem silnika i tak dalej. Natomiast to jest po, po interwencji mechanika samochodowego, który wymieniał, słuchajcie, sprzęgło i musiał zrzucać wózek, no to coś takiego e, cały czas mi pokazuje, czyli ten błąd na sieci kanowskiej, ale z tego, co, co ja tutaj sprawdzałem, to na złączu O B D dwa jest ok, natomiast tam coś pewnie na tym złączu będzie się działo, także ale zajmę się tym na wiosnę, bo teraz o, o zobaczcie, jak wygląda na zewnątrz. <laughs> Ciemno, głucho i w ogóle. Także o takie błędy mamy na, na naszej sieci C A N i w naszym systemie. Także o, spróbuję to sobie te kody błędów skasować, czyli zrobimy sobie, zobaczcie, Clear Falcones. O, widzicie, skasowało nasze kody błędów. Wrócimy sobie teraz z powrotem do y, głównego menu. O, widzicie, to U E C to jest ten Underhood, Underhood Electrical Centre. To jest y, moduł skrzynki bezpieczników. Jeszcze raz sobie kliknę teraz OK w ten parametr i za chwilę nam pokaże wyniki. O, zobaczcie, wyniki już nam interfejs tutaj pokazał. Moduł jest przeskanowany. Klikniemy sobie jeszcze raz na kody błędów. Widzicie, nie ma, nie ma kodów błędów w tej chwili.
I to, co możemy zrobić, to sobie wrócić do głównego menu i sprawdzić, e, sprawdzić, słuchajcie, czy mamy w systemie jakieś kody błędów. Także wrócimy sobie na close. Wrócimy sobie z powrotem tutaj na e, te główne nasze menu. I zobaczcie, tutaj mamy listę poszczególnych modułów samochodu. Jak praktycznie klikniemy w każdy ten moduł osobno, to możemy sobie go przeskanować i sprawdzić, w jakim zakresie mamy kody błędów. Jeszcze raz wyjdę do głównego menu w ogóle. Czyli przejdziemy sobie, słuchajcie, do pojazdu tutaj, o, na to menu. Klikniemy sobie. Klikniemy sobie szybkie odczytywanie kodów błędów. No w tej chwili nam przeskanuje, słuchajcie, nasz system. O, zobaczcie, w tej chwili interfejs nam wyrzuca sobie wszystkie moduły, jakie my tam mamy w samochodzie. O, widzicie? No i z drugiej strony mamy tabelkę, o widzicie, zero, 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 zero. No ja w tej chwili auta nie uruchamiałem, także dlatego mi to ładnie to wszystko wykasowało. Ale po uruchomieniu samochodu, no to za jakiś czas tam ten błąd, yy, błąd sondy i komunikacji sobie wróci. Yy, także pewnie będę musiał tym zająć, czy wymienić tam po prostu sondę lambda i, yy, i słuchajcie, zająć się tym błędem komunikacji, który powstaje między naszym modułem C I M a skrzynką bezpiecznikową. Zresztą ja w poprzednim odcinku, słuchajcie, mówiłem o modułach, więc e, chyba trochę Wam to teraz mniej więcej wyjaśni, co się dzieje w wozie i dlaczego to tak wygląda. Także za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda na tablicy rozdzielczej. Zobaczcie, tak wygląda to wszystko w tej chwili na tablicy rozdzielczej, czyli nie mamy w tej chwili kontrolki, kontrolki o tej sondzie numer dwa. Ja spróbuję odpalić auto, zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie. Ta kontrolka w tej chwili nam tutaj zgasła. O, tak widzicie, także kody błędów są w tej chwili wykasowane, dlatego nie mamy teraz żadnej informacji o błędach.
Także interfejs diagnostyczny warto mieć, bo można sobie tam jak najbardziej, słuchajcie, z tym wszystkim we własnym zakresie poradzić. Także przejdę za chwilę na aparat przedni i sobie ten odcinek zakończymy. Także słuchajcie, moi oglądający, tak wygląda taka króciutka kontrola kodu błędów. Nie wiem, na ile to było widać to, co ja pokazałem na, na telefonie. Starałem się to w miarę tak sensownie nagrać. No jeszcze nie, nie opanowałem tego, tego O B S, czyli nagrywanie, nagrywanie tego, co się dzieje w komputerze, komputerze przez program. Więc wygląda tak, jak wygląda. No myślę, że to jest na tyle, na tyle wszystko w miarę dobrze widoczne, że będziecie mogli sobie jakoś tam to wykorzystać. Także taki interfejs, widzicie, warto, warto mieć. Ja go w tej chwili sobie o, wyczepię. O, widzicie, to jest ten interfejsik, który ja tam pokazywałem Łop Com. Nie mówię tak celowo, bo wiecie, o co chodzi. Taki oryginał, no to, to słuchajcie, Opcom kosztuje około trzech tysięcy, ponad trzy tysiące, więc do takich amatorskich zastosowań, no to myślę, że to nie ma sensu. Takim interfejsem spokojnie sobie ogarniecie, jak coś się dzieje w waszym samochodziku. No oczywiście na, na czuję namacanego nic nie zrobicie, możecie sobie tą metodą yy, pedał, pedał gazu i hamulec coś tam yy, zrobić, ale to będą takie raczej ogólnikowe informacje. Lepiej mieć właśnie coś takiego, to tam yy, na AliExpress to tam nie kosztuje yy, kroci. Trochę zabawy jest, żeby to skonfigurować w komputerze. Nie zawsze to Wam się od razu odpali. Czasami pokażę Wam, że, że nie widzi Waszego systemu, nie widzi interfejsu. To trzeba próbować aż do skutku, aż Wam się ten interfejs połączy z samochodem. Tak to mniej więcej wygląda. Także widzicie, no po podłączeniu takiego urządzenia wiadomo, co tam się dzieje z samochodem i można, wiadomo, gdzie, gdzie tego szukać, bo no to jest podstawa generalnie i wtedy można sobie potem sprawdzać, czy, czy problem jest na przykład z sondą, czy, czy, czy problem jest z przewodem, jest przetarty gdzieś, ale generalnie to lepiej sobie tam od razu tą sondę wymienić, tak jak u mnie i, Aczkolwiek tak, ta komunikacja z modułem C I M, no to, no to już jest taka troszeczkę sprawa, gdzie trzeba trochę więcej pokombinować, pokombinować i mieć do tego jakieś tam przyrządy specjalistyczne, bo samym multimetrem no można to też tam jakoś próbować, próbować mierzyć tam te, ten, ten sieć, sieć kenowską, no ale to będzie takie nieprecyzyjne, muszę Wam powiedzieć. Także mam nadzieję, że ten odcinek coś tam Wam pomógł. Jest zima, ciemno, <laughs> widzicie. Ja staram się cały czas coś, coś tam nagrać, pokazać Wam. Także słuchajcie, jak Wam się podobało, dajcie łapkę do góry, zróbcie subskrypcję mojego kanału, jak jeszcze nie zrobiliście. Udostępniajcie te materiały, żeby to tam sobie ładnie po YouTubie hulało i po internecie. Bo wiem, że takich właśnie naprowadzających filmów to jest kurczę niesamowicie mało. Ludzie, ludzie tego nie robią, z reguły to tam wymieniają tam jakieś wahacze, czy wy, wyciągają silniki. To jest taka prosta robota, bo to wiadomo co odkręcić i, i tak dalej. Tematów diagnostyki jest jak na lekarstwo, także ten odcinek jest, słuchajcie, jest takim kontynuacją odcinka poprzedniego o tych modułach, które zrobiłem w samochodzie Opla. Także jedno z drugim jak najbardziej się wiąże i to sobie można razem powiązać. Także trzymajcie się. Do następnego razu. Pozdrawiam Was. Hej.